Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do kolejnego odcinka z Testamentu Sherlocka Holmesa. W dzisiejszym odcinku musimy odwiedzić biuro Farleya, który napisał o nas niezbyt przyjemny artykuł ostatnim razem, dlatego też oczywiście nie może ujść mu to płazem.
Here we are at Farley's office.
Nie czuję, gdy rymuję.
One cannot say that ethics play a very large role in his life. Look at the headlines pinned to the walls, like trophies of bad taste. Perhaps we will finally begin to understand the reasons for his persistence in tarnishing your reputation.
Perhaps.
Okej, dobra, w takim razie jesteśmy u tego pana Farleya. Weźmy sobie tutaj...
A press card. Osmond Farley. It's his overcoat.
Dobrze, że pierwszą rzeczą, która mi wpadła do głowy, żeby zrobić przy przyjściu,
Cigarettes, an ordinary, inexpensive brand.
po przyjściu tutaj, żeby od razu zacząć badać różnego rodzaju rzeczy, między innymi okradać jego płaszcz, ale no, powiedzmy, że moje zachowania nie są zbyt normalne. Czy to jest jego gabinet? Tak.
This door is locked. Is Farley...
I must go out for a while, Miss Jean. I won't be long. Ask my appointments to wait, and send this message as a matter of urgency.
Mr. Osmond Farley, I presume.
Messrs. Holmes and Watson. What a surprise.
What is there so surprising about being visited by the targets of your slander?
I never slander. I inform.
You will have to accept the consequences of these articles, Mr. Farley.
Those words sound like a threat, Mr. Holmes.
I never threaten, I merely warn.
You don't frighten me, Mr. Holmes. I know all of your little secrets, and soon all of London will find out what really hides behind the facade of the impeccable detective. Thanks to my work, the whole world will discover the true Sherlock Holmes. Gentlemen, I don't wish you a good day.
Cóż za menda z tego pana.
What a bore! Even to the point of refusing to shake our hands.
Which means that we can avoid having to wash them. Did you notice the crumbs on his jacket? He had just finished eating and his hands will be covered in grease, the same as his mouth.
Slovenly habits. That's quite disgusting, Holmes.
Do not be deceived, Watson. The workmanship in those tailor-made clothes indicate that he is a man who takes pride in his appearance. If Farley has left without brushing off his jacket or washing his hands, then it is because he spotted our approach and wished to avoid us at all costs.
But why?
We will find out by searching his office.
The secretary will stop you. Please reassure me, Holmes, you don't intend upon knocking her out.
Only if we exhaust every other viable alternative.
Wiecie co, ja muszę na sekundkę przerwać, także widzimy się za chwilę. I już jestem z powrotem. Dobra, w takim razie spróbujemy.
The secretary is occupied in sending a telegram via their electric telegraph. Farley asked that she should do so before he left.
We must find a way of interrupting the transmission, which will oblige her to go to the telegraph office in Kensington. It will take her some time to get there, and if we add on the time it takes to send the telegram and then return here, we should have ample time to search the office without being disturbed.
I suppose it's unnecessary to point out the illegality of this search.
I'm afraid so.
No i tam, Watsonie. Aj tam, aj tam, chłopie.
We must find a way of getting into the
Dobra, musimy się...
this hangar.
Ma duży żelazny hak, dobrze. Skoro wieszak ma duży żelazny hak, to co my możemy z tym fantem zrobić? Nie. Nie, nie. Możemy zapalić sobie petka. Nie możemy zapalić petka. Dobra. Co my tutaj mamy?
I cannot leave.
Czy możemy tędy wyjść? Nie.
We must find a way.
Czy pani kochana.
Coffee.
Coffee, it's still warm.
We must find a way of...
Okej. Co my tutaj mamy? Cóż tu jest?
I can hear an electrical humming.
O!
The secretary is using the electricity supplied by this switch. Let us see if I can cause a short circuit.
Dobra, co my musimy połączyć? Musimy pewnie połączyć te dwie rzeczy tutaj. To musimy pewnie połączyć to do tego. Że będzie fun. Już to czuję, że będzie fun. Dobra, spróbujemy to zrobić w ten sposób na razie, że sobie machniemy tak i tak. Tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. No tak, to musi być w te manie, to musi być w to. Czyli to musi być tak, ale możemy spróbować to zrobić jakoś inaczej, że tak i tak. I kurde mol i. Chyba, że tak jakoś. To sobie machniemy, to sobie machniemy tak.
Let us see if I can cause a short circuit.
Dobra, ale teraz musimy spróbować to jakoś połączyć, ok. Czyli to musi być ewidentnie tak, w tę mańkę, w tę mańkę, to w tę, to w tę.
Let us see if I can cause a short...
Dobra, mamy to teoretycznie, mamy wszystko połączone tutaj, aczkolwiek musimy rozwikłać...
Let us see if I can cause a short circuit.
Oh, goddammit. Dobra. Spróbujemy zrobić jakoś inaczej. To musi iść tak. Ale możemy spróbować to ogarnąć jakoś inaczej. Może. Może uda nam się to zrobić jakoś tak. Czy coś.
Let us see if I can cause a short circuit.
Nie. Tak się nie uda. O.
There we are. It is simplicity itself.
Jest. Okej, udało się.
Oh, that's just too bad.
Get out quickly, Watson. I'm going to hide here.
Okej, zobaczymy, gdzie się schowa Sherlock.
The way is clear.
Ale się schował. Ja ci nie mogę, Sherlocku, ale ty jesteś zajebisty w chowaniu się.
Let's go, Watson.
Dobra. W takim razie szybko przeszukujemy, co my tutaj mamy.
A makeup case with a good brush.
Dobra, make-up. Dobra, musimy się cofnąć.
A page of this notebook has been torn out. We can only...
You can read shorthand? You never cease to amaze me. Were you a secretary before becoming the great Sher?
Perhaps, perhaps. But no, a man must have his secrets.
Notatki ze śledztwa w sprawie Sherlocka Holmesa do wszystkich jego kolegów po wizycie ze strony. Cokolwiek to znaczy.
The ribbon is missing from this...
Okej. Moment, potrzebuję pudru chyba, tak mi się wydaje.
I must look more attentively. I must look.
Dobra, mam wrażenie, że tak, że musimy znaleźć jakiś puder czy coś.
Here is Farley's... The secretary has just changed the typewriter ribbon.
Zobaczymy, czy on ma tutaj jakieś...
There are smudges of dark blue ink.
Czy my tutaj znajdziemy jakikolwiek puder, bo obstawiam, że tutaj trzeba po prostu machnąć ten...
Odezwę się do ciebie rankiem, zniszcz ten list, pilnie to otrzymać. Twoje informacje o prawdziwych planach naszego człowieka są niesłychanie z SKQ, swoisty makiawelizm.
This paper only just escaped the flames.
But who is this note about? <coughs> Who wrote it?
I will deal with it later.
Co my tutaj mamy?
A bunch of keys. A telephone. A technological marvel. A number was written next to it quite recently. A fine, educated hand.
13, 13.
Holmes, this number seems very familiar.
Yes, but let us dial it to be sure.
Okej.
Miss, get me 1313, please. It is Scotland Yard, of course. I'm beginning to understand.
Lucky you.
Czyli on nas wkopał do Scotland Yardu.
This cabinet has a lot of drawers.
But we can't open all of them.
Dobra, musimy ogarnąć konkretną rzecz.
Judging from all the notes on the board, our reporter is an assiduous and organized worker.
Czyje my tu zdjęcie mamy? Księcia Woodville'a.
A photograph of Prince Woodville. Farley is evidently also interested in this affair.
Kolejną rzeczą, która nas interesuje, będzie ta informacja. Dla Globe Explorer. Tajemnica otacza zwłoki utopione w Tamizie. Ciało mężczyzny odkryte wczoraj rano na brzegu Tamizu pozostaje osnute tajemnicą. Wykryta podczas autopsji ilość wody w płucach ofiary potwierdziła, że mężczyzna zginął w wyniku utonięcia. Jednak liczne otwarte rany na ciele wskazują, że przed zgonem był brutalnie traktowany. Władze nie przedstawiły jeszcze żadnych wyjaśnień. Udało się zidentyfikować ofiarę. 53-letni Barkarz był już znany przedstawicielom prawa, bowiem jego nazwisko pojawiło się w postępowaniu związanym ze złamaniem prawa w wyniku przemytu rozmaitych towarów, głównie na rynku produktów zbożowych. Najświeższe zarzuty zostały postawione przed kilkoma dniami. Zmarły oskarżony był o zniszczenie towarów, konkretnie znacznej ilości pszenicy. Gdyby ta straszliwa śmierć nie przerwała postępowania, panujące w Londynie braki żywności nie skłoniłyby sędziego do pobłażliwości.
A horrible story, and rather a strange one.
Okej, mogę zostać reporterem, będę mógł czytać tak skróty informacji. Wiadomość w skrócie. Klasztor żeński pod wezwaniem świętego Antoniego w miasteczku i teraz was zaskoczę, bo to jest najdłuższa nazwa miejscowości na świecie i nawet kiedyś się nauczyłem ją wypowiadać. Tylko nie wiem, czy teraz powiem to dobrze, bo to było już jakiś czas temu, aczkolwiek możecie sobie sprawdzić na YouTubie, jak się wypowiada tę nazwę i potem skonfrontować to z tym, jak ja to wypowiem. A mianowicie klasztor żeński pod wezwaniem świętego Antoniego w miasteczku Llanfairpwllgwyngyllgogerychwyrndrobwllllantysiliogogogoch na wyspie Anglesey w Walii stał się w ubiegłą niedzielę scenerią straszliwego odkrycia. Gdy chłopi przybyli do klasztoru z zapasami dla zakonnic, chcąc uhonorować świętego Antoniego, patrona rzeźników oraz dobrego mięsa, okazało się, iż jest już za późno i że kuszenie wspomnianego świętego ugodziło już w to święte miejsce w ów pamiętny dzień.
Przebywających w klasztorze 16 zakonnic poddało się zbiorowemu atakowi szaleństwa, w którego wyniku pożarły się nawzajem. Pozbawione życia ciało znaleziono w stołówce wokół tego, co wyglądało na ich ostatni posiłek, cienką zupę warzywną. Pragnący zachować anonimowość członek episkopatu poinformował nas, iż takie okropieństwa zdarzają się czasami w miejscach wspólnego zamieszkiwania kobiet. Jest to związane ze złożonością ich natur, trudniej im bowiem przychodzi narzucona asceza, która poprzedza dzień świętego Antoniego. Należy stwierdzić, iż nie było to potrzebne, wystarczyłby wszyk tylko jeden dzień więcej i ten dramat najprawdopodobniej nigdy by się nie wydarzył. Relikwia w postaci kiełbasy ofiarowanej świętemu Antoniemu przez anioła odnaleziona w 1191 roku podczas trzeciej krucjaty i sprowadzona z Konstantynopola pozostała nietknięta. Jak powiedział nam wspomniany przedstawiciel najwyższych władz kościelnych, jest to znak, że nawet ogarnięte obłędem zakonnicy zachowały szacunek wobec Pana. Tak jak mówię, możecie sobie sprawdzić to. Llanfairpwllgwyngyll, Gogerysz, Wyrndurnbach, Huntley, Silio, Gogoch.
Here's what is strange. An attack of collective insanity.
I tak to wygląda, widzicie. To jest taka jedna z rzeczy, których nie wiedzieliście pewnie o mnie wcześniej. Hehe. A tu taki surprise.
Our man left his sandwich unfinished.
<clears throat> Niezjedzona kanapka.
This armchair is out of place.
Może się patrzył w okno, po prostu sobie spoglądał.
Someone closed the curtain.
Spoglądał sobie za okno chłopaczyna. I chciał się czegoś tam wywiedzieć. Dobra, nic tu nie ma interesującego. Czy ja mam cokolwiek, co może mi pomóc w odczytaniu tego? No tak, no to jest jedyna rzecz, którą tutaj możemy ogarnąć.
Someone has written something on.
Widać ślady pisma.
I must look more attentive.
Czy ja muszę może sobie...
I can make out the marks, but I need something to bring them to light. I must look.
To bring them to light. <clears throat> Czyli jeszcze czegoś potrzebuję, tak? To bring them to light. Chyba że ja mogę sobie teraz odpalić z powrotem ten prąd. Nie, nie mogę tego zrobić. Watson jak zwykle jest creepy as fuck. I porusza się zaraz za mną. Watsonie, Watsonie, Watsonie. Czemu ty jesteś taki upierdliwy? O, co my tutaj mamy?
This ashtray is worth examining. This ash comes from an... This cigar is of a fine quality.
Dobrze.
And it is not even finished. What a waste.
The cigar end is still hot. Farley was not alone when we arrived at his secretary's office.
You are thinking of the owner of the cigar.
Yes, the reporter smokes ordinary cigarettes. Can you smell the subtle scent of gingerbread? That is the characteristic odor of a Habano Clarissimo. Our mysterious visitor is a rich man, Watson. This category of Havanas is exorbitant, and I cannot imagine a cigar lover crushing out such a marvelous smoke before finishing it. Since we saw no one leaving the building, that must point to a secret exit somewhere.
How are we going to find it?
By retracing Farley's steps from the moment before we arrived. Look, this room is teeming with clues.
Odtwórz sekwencję działań Farleya wykonanych przed bla bla bla. Gość w popielniczce jest cygaro oraz popiół z niego. Gość dziennikarza palił cygaro. Fotel stoi w złym miejscu. Dziennikarz siedział w tym fotelu, dziennikarz pchnął fotel, gdy biegł. Gość dziennikarza siedział w tym fotelu, dziennikarz przesunął fotel, by coś spod niego wyciągnąć. Dziennikarz pchnął fotel, gdy usłyszał dzwonek do drzwi. Dziennikarz pchnął fotel, by się za nim schronić. Okej, nie wiem. Papier nie jest całkowicie spalony. Dziennikarz chciał się pozbyć tego papieru. Dziennikarz przypadkiem upuścił ten papier w ogień. Ten papier nie ma nic wspólnego z dziennikarzem. Dziennikarz celowo wrzucił ten papier w ogień. Dziennikarz chciał napalić w kominku. Dziennikarz wrzucił ten papier, nie upewniając się, czy spalił się całkowicie. Dobra, uno momento, bo są pewne rzeczy, które mam jeszcze nieogarnięte, a teraz mogę je zrobić jedną ważną rzecz. Mogę to obsypać.
I understand what you want.
Okej, teraz będziemy...
I can see what has been written. Please write it down.
Very well, Holmes.
Po śledzeniu Holmesa przygotować biografię DF. Dobra, w takim razie idziemy szukać w DF czegoś tam.
I wonder which drawer the secretary was interested in. The DF drawer, of course, closed.
Ale mamy pęk kluczy.
The DF. There are a lot of cards. How to find the right one? No, it is unnecessary.
Postcard.
No, it is. No, I can't do that. I can't do. I can't.
Ale zluzuj dupę, stary. Ja chcę tylko...
No. No, it is. No.
Ja naprawdę chcę tylko ogarnąć sobie kartki tutaj.
I can't. No.
Holmes, zluzuj dupsko.
I can't.
Mój Boże, człowieku.
No, it is unnecessary. No, it. No. No, it is. No, it is un. I can't do that.
O mój Boże, czego on... Fuck you, Holmes.
I can't do that.
No, it... I can't do that.
O Boże.
No, I can't do that. I can't.
O Boże, o Boże, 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 Bożenko, Holmes.
I can't do that.
Na miłość boską.
No. I can't do that. I can't. There are a lot of cards. How to find the right one? I can't do that.
I can't do that. Jak ja mam znaleźć tą właściwą? Jak ja mam znaleźć tą właściwą? W jaki sposób? Bla, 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 bla. Czy mamy cokolwiek, co jeszcze możemy tutaj ogarnąć? Czy. O, o, o.
This book has...
The Adventures of Sherlock Holmes. My word, it's my stories about your investigations.
A real investigative reporter must have read them, my dear Watson.
Okej. I to już? Wszystko tutaj? No tak, no my nic tutaj nie zrobimy innego. Także wychodzimy stąd.
My adventures
My Adventures. Dobra, nie to, ale odpalimy sobie tablicę dedukcyjną. Bo tutaj możemy sobie wybrać. Dziennikarz przypadkiem upuścił tu książkę. Dziennikarz chciał dać tę książkę swojemu gościowi. Dziennikarz chciał skierować uwagę na tę książkę. Ta książka nie pochodzi z regału. Dziennikarz potrzebował jakiejś informacji z książki. Dziennikarz, przepraszam, wydaje mi się, że to o to chodziło. Tak mi się wydaje, że to jest ok. Ok, i zostaje mi to, ale nie mam pojęcia, jak to <clears throat> ogarnąć. Fuck.
are mad.
Bo nie wiem, jak dopaść tą kartkę, która jest nam potrzebna.
There are a lot of cards. No, I can't do.
No nie do końca wiem, jak ja mam to.
I can't do. I can't. I can't.
Jak ja mam ogarnąć, która kartka jest tą dobrą kartką, dlatego że jak on mi mówi za każdym razem I can't do that.
I can't do. No. No.
I can't.
To mnie to zaczyna irytować, myślę, że was też będzie to irytowało.
No. I can't.
Zresztą widzę, że jest 20 minut już i tak doszło od odcinka, dlatego też postaramy się...
No, it. No, it. I can't.
Zobaczymy, przerzucę wszystkie te kartki, jak nie, to wykombinuję jakoś, próbuję wykombinować, jak do tego się dobrać.
No. No, it is.
Nie mam pojęcia. W takim razie ja na razie będę kończył ten odcinek. Zachęcam was jak zwykle do lajkowania i do komentowania tego odcinka, do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz do lajkowania fanpage'a na Facebooku, gdyż zawsze tam pojawiają się świeże informacje i w razie czego pewne update'y, które staram się wam przekazywać, jeżeli nie będzie odcinków, jeżeli czegoś tam nie będzie, jeżeli nie mam czasu i tak dalej, i tak dalej. Także zachęcam was, bo to jest dobra skarbnica wiedzy, jeżeli chodzi o mój kanał. Także do usłyszenia w kolejnych nagraniach i do zobaczenia później. Pa!